I witam serdecznie, proszę Państwa, przepraszamy bardzo wszystkich naszych kochanych widzów. Lekkie kłopoty techniczne mieliśmy tutaj na korcie centralnym po jednym z serwisów rozgrywkowych Leszka Września. Tutaj nasza kamera lekko ucierpiała, ale wszystko już jest w porządku i działamy dalej. Przed nami wiele wspaniałych spotkań, więc mam nadzieję, że dużo osób będzie nam towarzyszyło podczas trwania tego turnieju, także bądźcie z nami. A ze mną oczywiście jest tutaj freshman Polskiej Ligi Tenisa Dominik Pasternak. Witamy, witamy Cię serdecznie.
Witam, witam Maksymilianie. Zaczynamy ten mecz, bo szkoda, szkoda czasu. Serwuje Kacper Gonciarz.
Wiadomo, że Leszek Wrzesień jest liderem naszego rankingu. Także na papierze jest to faworyt do zwycięstwa w tym turnieju, ale tutaj kort zweryfikuje. No i na początek już atomowe uderzenie po linii, które zdaje się, że trafiło w samą linię. Zobaczmy może na powtórce jeszcze, czy aby na pewno. O, nie było widać dokładnego miejsca upadku piłki, ale tutaj sędzia nasz Maciej jest w gotowości, piłeczka była dobra. Dobry wolej Leszka, brawa. Bardzo nisko wszedł na nogę, no i proszę zauważyć, że w lecie Leszek gra w spodenkach, a w zimie w dresikach, także dostosowuje się do warunków atmosferycznych. Wiadomo, na kortach jest atmosfera taka letnia. I winner z forehandu idealnie tą piłkę zblokował. Nie czekał, poszedł na instynkt, jak dzino i po prostu tą piłkę trafił idealny środkiem rakiety. Jak to mówi Leszek Wrzesień, to właśnie rozgrzewka jest od wyczucia środka rakiety, a potem wszystko już w naszych nadgarstkach. No i podwójny błąd nie pomaga sobie Kacper Gonciarz, który jest w mocnych tarapatach już na początku tego pierwszego gema.
Może kilka słów o Kacprze Gonciarzu. Jest to dwudziestotrzylatek ze Szczawna Zdrój, czyli z województwa dolnośląskiego. Na co dzień trenuje w klubie S K F K T Szczawno Zdrój. Ma sto siedemdziesiąt osiem centymetrów wzrostu i gra oburęczny backhand. Tymczasem jeden do zera dla Leszka Września. Od razu przełamanie w pierwszym gemie serwisowym i serwuje właśnie warszawianin.
No i piętnaście zero dla Leszka Września. Bardzo dobry ten pierwszy serwis wyrzucający. Kacper Gonciarz tą piłkę posyła w aut. Ależ to była akcja, świetnie dzisiaj się czuje, widać na korcie. Leszek Wrzesień chyba wstał prawą nogą, bo naprawdę dzisiaj wygląda bardzo dobrze, świeżutki, wypoczęty. Nawet nie widać jeszcze żadnej kropli potu na jego czole. Jest bardzo do dzisiaj dobry, bardzo przy siatce, pewnie, no deklasacja, deklasacja na strony Leszka Września. I jeszcze dokłada asa, no fenomenalnie, fenomenalnie wchodzi w ten mecz Leszek Wrzesień.
Perfekcyjny początek Leszka, winner Superman Danka. Naprawdę ten smecz wybił się w powietrzu niczym Batman i tą piłkę po prostu przybombił. No, bardzo mocno zaczyna. Tego się trzeba spodziewać. Teraz chciał dropshota. Nie tutaj Gael Monfils, czyli po udanym smeczu dropshotik troszeczkę dać się rozluźnić mięśniom. Oczywiście w tej sytuacji nie rozpatruję tak tego błędu z dropshotu, ale widzimy, że cały czas działa dobrze i mamy dwa do zera.
Tak jest, dwa do zera w gemach dla Leszka Września. Serwował będzie Kacper Gonciarz i teraz musi, musi wygrać tego gema numer trzy, jeśli chce walczyć w tym secie o, o chociażby doprowadzenie do tiebreaka, bo nie wyobrażam sobie sytuacji, bo nie wyobrażam sobie sytuacji, w której Kacper Gonciarz miałby przełamać Leszka Września w następnym gemie serwisem, bo jest on naprawdę świetnie dysponowany. Serwuje Gonciarz. Out, out po tym backhandzie po linii Kacpra Gonciarza. Leszek Wrzesień bardzo dobrze tutaj w backhandzie. Obaj zawodnicy przede wszystkim prezentują oburęczny backhand, więc jest podobieństwo między nimi. Wyższym zawodnikiem jest Leszek Wrzesień, co też będzie mogło, będzie miało znaczenie w tym meczu, wydaje mi się. Idzie do siatki Leszek Wrzesień, świetnie. Chociaż jeszcze Gonciarz się broni. Out, wyrzuca, wyrzuca piłkę Leszek Wrzesień. Wydawało się, że piłka wpadnie w kort, jednak minimalnie, minimalnie za linię tutaj ta piłeczka nam wpada i są punkty dla Kacpra Gonciarza. Mocno bity pierwszy serwis, ale nie zrobił większego wrażenia na Leszku Wrześniu.
Ależ to był forehand Leszka Września, kapitaniarz Dominika Szotka zaklaskała mu po tym fantastycznym zagraniu. Wielkie, wielkie brawa, ukłony, kłaniamy się naprawdę Leszkowi Wrześniowi, bo to było kapitalne zagranie, no chyba z lepszych w tym turnieju. A jeśli chodzi o dzisiejszy dzień, to zdecydowanie najpiękniejsza akcja dnia dzisiejszego.
Ależ energii kinetycznej włożył w to zagranie. Bajeczne forehand. Chyba jeszcze nie widziałem tak dobrze grającego Leszka Września w sesji porannej, bo zawsze rano pojawiają się u niego błędy, dziwne decyzje, a widzimy, że dzisiaj rano po prostu jest jak nowonarodzony. Co on zjadł na śniadanie, Dominiku? Ja nawet nie wiem.
No, wydaje mi się, że takie tłuszczowo-białkowe śniadanie, czyli najlepsze jakie może być dla niego, taka pewnie jajeczniczka mocna wjechała e, rano w domu u Leszka Września, więc dzisiaj wypoczęty, pełen energii Leszek Wrzesień wydaje się być jednym z faworytów do wygrania dzisiejszego turnieju, bo naprawdę imponuje mi Leszek Wrzesień, naprawdę. E, wydawało się, że wczoraj lekki kryzys, ulala, no wydawało się, że przejdzie ta piłka na stronę, tak e, zatrzymała się na siatce i out, out pokazuje sędzia Maciej Dycowski. I są punkty. E, są punkty dla Leszka Września. Patrzymy tutaj e, w powtórce, ale chyba nam nie pokaże, bo nam ur urwał niestety ten fragment kortu, ale jest out, jest out, sędzia się nie mylił.
Proszę Państwa, fair play zagrań Leszka Września. Sędzia wywołał minimalny aucik. Była to bardzo trudna decyzja. Sobie przebiegają tutaj nasi widzowie po korcie.
To Jakub, to Jakub Zamorski, Jakub Zamorski nam pomachał bardzo kulturalnie z jego strony.
Jakub.
Witamy Cię, Jakubie, bardzo serdecznie oraz jego partnerkę.
Witamy oczywiście wszystkich widzów tutaj na kortach Klub Tenisowy Spin oraz witamy wszystkich widzów na transmisji, bo właśnie dla Was robimy te wszystkie. Dla was, to właśnie dla Was robimy tę transmisję. I liczymy, że dzisiaj będziecie u nas jak najliczniejszym gronem na pewno. Wiele będzie meczyków emocjonujących. Będziecie oglądać, obiecuję Wam z całego serca. A tymczasem gram numer cztery i serwuję Leszek Wrzesień. Dobra piła. I nieudany był ten dropshot. Idealnie zblokował piłkę przy returnie Kacper Gonciarz. No i widzimy, że jest zmotywowany do walki, walczy cały czas, podskakuje teraz. Leki przy, przy returnie. I działamy. A serwisowy, bomba. Proszę Państwa, bomba spadła tutaj na kort centralny K T Spin.
Zobaczmy na powtórce ten świetny serwis. Nie do odebrania. Nasz licznik pokazał sto dziewięćdziesiąt siedem kilometrów na godzinę. Fenomenalna bomba, proszę Państwa. Nie do odebrania nawet topowi gracze pierwszej setki mieliby problem z odebraniem tak mocarnego serwisu. A teraz, tak, tak, zgadzamy się chyba wszyscy z tą decyzją. Świetny drugi kick serwis. No i forehand, no to czasami mi się wydaje, że to jest mankament Leszka, że powinien troszeczkę spuścić z siły w pewnych momentach i troszeczkę dodać precyzji. Powiedzmy, że teraz miał bardzo fajną piłkę, żeby tym forehandem ją rozprowadzić, ustawić sobie wymianę, ale poszedł za bardzo w siłę za moją technice, no i niestety, niestety, ale piłka w aucie dla Leszka. Kacper Gonciarz walczy. No teraz bajeryczny serwis slice'owany do zewnątrz, blisko naszego stanowiska, bo ta, ta piłeczka spadła. Zobaczmy na, na powtórce, jak tutaj zakręcił Leszek. Brawo. I kolejnym asem serwisowym kończy tego gema trzy do jednego. trzy do jednego prowadzi reprezentant stolicy. No i podwójny błąd. Widzimy, że ten pierwszy set bardzo, bardzo ciężki jest dla Kacpra Gonciarza, który, któremu przyszło się mierzyć z fenomenalnie dysponowanym Leszkiem Wrzesień, Wrześniem w sesji porannej.
No dokładnie tak, Maksymilianie. Leszek był bardzo zmotywowany dzisiaj. Był pierwszym zawodnikiem, który się stawił dzisiaj na turnieju. Jako pierwszy przeszedł przez bramy klubu sportowego Spin, więc widać, że pełen profesjonalizm u Leszka. Nie mógł się doczekać tego dzisiejszego dnia, tego turnieju świątecznego, który właśnie miał miejsce. Teraz będzie... Oj, zobaczmy. Piłka w korcie! Oj, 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 teraz poniosły, poniosły emocje Leszka Września i ten wolej, ten smecz niestety nieudany powędrował w kort. Znaczy w dach kortu przy ulicy Morelowej w Rzeszowie. Może powiedzmy nieco o meczach Leszka Września w turnieju w Rzeszowie. W eliminacji pokonał Maksymiliana Kłęka. Maksymilianie, może kilka słów od ciebie o tym spotkaniu, bo z tego co wiem, miałeś piłki setowe w meczu z Leszkiem Wrześniem.
Zgadza się, miałem trzy piłki setowe w drugim secie z Leszkiem. Niestety zagrał po prostu fenomenalnie. Nie zagrałem źle, uważam.
Przy jednej piłce setowej już myślałem, że piłeczka minie Leszka Września, ale ten po prostu zagrał bajeczny wolej, no i niestety nie dało, nie udało mi się wygrać. Bardzo ubolewałem troszeczkę, nawet lekko popłakiwałem po tym meczu. Mieć trzy piłki setowe z liderem rankingu. Naprawdę nie powtarza się zbyt często, ale taki właśnie jest tenis. Brutalny sport. Sport przegranych. Jak to mówił Łukasz Kubot. I świetnie rozprowadził piłkę tym forehandem Leszek Wrzesień. No po prostu bajecznie gra, bezbłędnie. Kacper Gonciarz nie gra źle. Gra po prostu swój tenis. Wszystko jest ok w jego zagraniach, ale po prostu Leszek no gra za dobrze. Za dobrze jak na mecz jednej szesnastej.
czterdzieści pięć osób.
Pozdrawiamy serdecznie. Teraz Leszek Wrzesień do siatki, ale akcja, zobaczę na powtórce, to no fenomenalny wolej. Gra na nogach. Niczym topowy zawodnik. Proszę zobaczyć, jak nisko na nogach schodzi Lecho do tej piłki i tutaj bum. Pozdrawiam serdecznie użytkownika Tajfun siedem, który na każdej z transmisji z nami jest. Bardzo się cieszymy, że nasi stali widzowie goszczą, komentują. Ależ trudno. Wszystko w tym secie, proszę Państwa, wszystko działało u Leszka. Naprawdę nie było tutaj żadnego aspektu gorszego. Jego, że nie można powiedzieć złego słowa. Perfekcyjny set otwarcia tej, tej niedzielnej fazy play-off dla Leszka. No i gramy dalej. A wszystkich Państwa też zachęcam do interakcji w komentarzach. Krytykujcie, pochwalajcie nas, pochlebiajcie. Napiszcie, co Wam się podoba w turniejach, co można zmienić, co można poprawić na pewno. Każde wskazówki od widzów są to po prostu dla nas bezcenne.
Dokładnie tak, warto tutaj zauważyć, że Leszek Wrzesień już jest na korcie. Skończyliśmy dopiero pierwszego seta, dosłownie, nie wiem, minutę temu, a Leszek Wrzesień już jest gotowy, już odbija piłeczkę. Jego rywala na razie na korcie nie ma. O, teraz, więc widzimy, jak nabuzowany, jak dzisiaj chętny do gry, pełny tutaj energii jest Leszek Wrzesień, żeby dzisiaj odnieść sukces w tym turnieju, być może zgarnąć nawet ten zegarek piękny z firmy.
Tutaj tenisa.
No i drugi set przed nami. Zobaczmy. Próba lobu Kacpra. Ajajaj, no dobrze, dobrze zagrał. Wszystko było fajnie, ale ten lob był za krótki. No jeżeli chcemy przelobować gracza, który ma prawie metr dziewięćdziesiąt, to musimy jednak tym lobem troszeczkę przymanewrować wyżej. Taka jaskółka musi polecieć. Taki szybujący ptaszek, bo jeżeli zagramy takiego plaszczaka, tak, plaszczaka, taki tak zwany lob pingwinowy, który leci bardzo nisko i spada szybko, no to nie uda się przelobować żadnego zawodnika. Także loby pingwinowe są na pewno mankamentem wielu graczy amatorskich. I proszę Państwa, dwa asy serwisowe pod rząd Leszka kończył nam pierwszego gema drugiego seta i mamy jeden zero. No Kacper Gonciarz, wierzymy w niego, że może zagrać, że może powalczyć, bo na pewno też widzimy po nim, że jest w dobrej dyspozycji, ale po prostu Leszek gra mega mocno, nie szczędzi tutaj żadnej taryfy ulgowej.
Zdecydowanie tak, siła Leszka Wrzesień jest tutaj dzisiaj e, decydująca w tym meczu, wydaje mi się. Te potężne bomby, które posyła na swojego przeciwnika Leszek Wrzesień, są na razie bardzo, bardzo nieprzyjemne dla jego rywala, który nie może ich odebrać i na razie brakuje mu argumentu, żeby znaleźć jakikolwiek sposób na urwanie chociażby dwóch gemów Leszkowi Wrześniowi, więc ciężko, ciężko może mieć. Aj, proszę bardzo, teraz właśnie e, bardzo dobrze ten forehand wyciągnął Leszka Września, który nie dał rady tej piłki przy siatce odebrać. Więc widzimy, jakieś zalążki dobrej gry są u Kacpra Gonciarza, niemniej jednak ten stary wyjadacz, stary wyga, doświadczony tutaj zawodnik Leszek Wrzesień, który przeżywa drugą młodość, jest tutaj na razie bardzo dobrze dysponowany i nie widać na razie na horyzoncie jakichś złych objawów, które mogłyby powstrzymać Leszka Września od zwycięstwa w tym spotkaniu. Serwuje Kacper Gonciarz, prowadzący piętnaście do zera. Lobu Kacper Gonciarz. A Kacper Gonciarz w dniu wczorajszym e, pokonał e, Krzysztofa Karwańskiego w trzech setach jeden cztery, cztery trzy, cztery dziesięć, więc dwa tiebreaki wczoraj rozegrał Kacper Gonciarz, bo w pierwszym meczu z Grzegorzem Szczotką uległ e, bardziej doświadczonemu rywalowi dwa cztery, cztery zero, dziesięć do pięciu, więc wczoraj dużo, dużo grania miał Kacper Gonciarz, więc e, dzisiaj też może czuć się lekko podmęczony. Zobaczymy, czy będzie to miało wpływ już w końcówce tego meczu, bo, bo wiadomo, duża ilość gemów, duża ilość wczoraj punktów rozegranych przez Kacpra. Zobaczymy, jak to będzie miało wpływ i wygląd w dalszej części spotkania. Świetny teraz skrócik, bardzo dobre to było zagranie Kacpra Gonciarza. Nie dał szans Leszkowi Wrześniowi na dobiegnięcie do siatki. Serwuje Gonciarz. Jas, jas, no odpowiada asem na te bardzo dobre serwisy Leszka Września Kacper Gonciarz, więc oko za oko, ząb za ząb w tym meczu na razie. Bardzo, bardzo dobre to jest widowisko. Piekielnie mocno są te forehandy Leszka Września, tylko jest w stanie odbijać, przebijać na drugą stronę Kacper Gonciarz, naprawdę tyle siły w nie wkłada. Leszek Wrzesień teraz bardzo dobry smecz i mamy gem. A nie, jeszcze jednak, jeszcze jednak nie mamy. Końcówka, decydujący punkt, decydujący punkt. Zobaczymy, jak to się zakończy, bo to jest bardzo ważny punkt dla rozwoju całego seta, bo jeśli dojdzie do przełamania, to Kacper będzie już w bardzo trudnej, wręcz krytycznej sytuacji w tym secie i całym meczu. Nie trafia pierwszym podaniem. Widzimy Leszek nisko na nogach skupiony, jak taki, jak taki kangur, który zaraz miałby wyskoczyć e, do swojego przeciwnika, żeby stawić mu czoła. Trafił, trafił forehand. No widzimy, no fantastyczny e, teraz uderzenie tym forehandem z returnu. No fantastycznie, dwa do zera. Leszek Wrzesień będzie miał teraz swój serwis i powiem szczerze, nie wydaje mi się, żeby miał ten gem przegrać, bo naprawdę jego zagrywka, jego serwis jest dzisiaj kapitalny. Powiem szczerze, to jest chyba najlepiej zagrywający e, zawodnik równie w, równie w dniu wczorajszym, jak i w dzisiejszym.
Nie trafia teraz pierwszym serwisem Leszek Wrzesień. Out, out, minimalny out. Nawet zapytał się Kacper Gonciarz sędziego, czy na pewno. To uderzenie nie znalazło miejsca w karo serwisowym. Out, out teraz po tym dropshocie Leszka Września. Więc nawet, nawet on się myli, nawet on się myli, bo mało błędów w tym spotkaniu ze strony warszawianina, ale jednak zdarzają się one.
Państwa, po raz drugi z rzędu Leszek Wrzesień kończy gema dwoma asami serwisowymi pod rząd. Trzema. Tutaj Kacper Gonciarz poprawił, że trzema asami serwisowymi, trzy asy serwisowe pod rząd. <laughs> Więc Kacper Gonciarz bardzo pozytywny na pewno gracz. Cieszymy się, bo wie, że on gra po prostu z bombardierem. Bombardier sił tutaj obuchowych z Warszawy, Leszek Wrzesień. I tutaj też chciałem pochwalić Kacpra, Kacpra Gonciarza, który nie gra źle, tylko po prostu no gra z maszyną. I sam się cieszy, widać uśmiech na jego twarzy, bo wie, że odbieranie tych serwisów po prostu jest bez szans. Także fajnie, jakby się Państwo pochwalili też w komentarzach Kacpra, który walczy i jeszcze nie, się nie podaje. Widzimy teraz dobry forehandzik. Niego cały czas sobie rozprowadza, ale niestety na nogach troszeczkę został w lesie. Gramy dalej.
Leszek Wrzesień dzisiaj niż taki, niczym dzisiaj taki John Isner bombarduje Kacpra Gonciarza swoimi serwisami. Potężne tutaj ilości na prędkościomierzach padają. Niesamowicie tutaj dzisiaj dysponowany jest trzydziestopięcioletni bodajże zawodnik z Warszawy. Fantastyczna forma Leszka Września, który wydaje się pewnie zmierza po zwycięstwo w tym spotkaniu.
Błąd, błąd po returnie teraz Leszka Września i są punkty dla Kacpra Gonciarza. I game set mecz Leszek Wrzesień autowy, teraz backhand Kacpra Gonciarza i koniec, koniec tego spotkania. Jeden gem dał radę ugrać z bardziej doświadczonym Leszkiem Wrześniem Kacper Gonciarz. Zostańcie Państwo z nami, już zaraz wywiady z zawodnikami. Zaraz zapytamy się naszych bohaterów, jak ocenią to spotkanie, bo naprawdę to był jeden z lepszych meczów w dniu dzisiejszym i oczywiście w dniu wczorajszym, bo naprawdę działo się w nim co niemiar. Leszek Wrzesień świetnie dysponowany i sek- sekundka przerwy i wracam do Państwa.